Czy chcę już nagrać to od nowa? Nie, bo już gadam dwadzieścia pięć minut. Cześć, witam na kanale organElka. W tym odcinku przychodzę do Was z recenzją artykułów marki Czarszka, kosmetyków i artykułów kosmetycznych tejże marki, więc jeżeli interesuje Was taka tematyka, interesuje Was moja opinia i moje doświadczenia z artykułami Czarszki, to zapraszam do oglądania. Czarszki nikomu chyba nie trzeba przedstawiać. Jeżeli ktoś trafił na ten film na YouTubie, to z całą pewnością wie, kim jest Czarszka i co produkuje marka Czarszka. Czarszka jest jednym chyba z najstarszych twórców na polskim YouTubie, jedną z najstarszych twórczyń w sferze beauty polskiego YouTube'a. Jeśli dobrze kojarzę, to początkowo prowadziła chyba także bloga, a już dobrych kilka lat temu wypuściła pierwsze produkty swej marki i pierwszymi produktami były balsamy oczyszczające. Z tymi balsamami, z recenzjami tychże balsamów spotkałam się w internecie, na YouTubie, natomiast pozostałe artykuły, które są przez markę wypuszczane, a ten asortyment ostatnio się coraz bardziej rozszerza i powiększa, czego oczywiście bardzo Paulinie gratuluję, to zauważyłam również, że pozostałe artykuły są jakby pomijane, przemilczane, ich recenzje się nie pojawiają. Zacznę być może najlepiej od takiego disclaimera, że ten film w żadnym, w żadnej mierze nie ocenia samej Pauliny, nie ocenia jej ani jako człowieka, ani jako twórcy, ani nawet jako producenta. Uważam, że robi świetną robotę. Bardzo jej gratuluję dotychczasowych sukcesów. Natomiast w tym filmie odniosę się tylko i wyłącznie do tego, jak używało mi się, jakie mam doświadczenia z kilkoma z produktów z jej sklepu, na których zakup się zdecydowałam. I przejdźmy już do rzeczy. Zacznijmy od tego najsłynniejszego, tego flagowego produktu Czarszki, pierwszej rzeczy, którą wypuściła na rynek, czyli od jej balsamów. Tutaj obok mnie widzicie dwa opakowania i po nich można się zorientować, od jak dawna ja tych balsamów używam. Oczywiście nie tych konkretnych słoiczków, tylko produktu samego w sobie, bo ten słoiczek jest jeszcze przed rebrandingiem, to jest już po rebrandingu, który, jeżeli dobrze pamiętam, miał miejsce mniej więcej rok temu. Osobiście bardziej podobała mi się ta stylistyka, ale to jest wybór marki, w jaki sposób chce się promować, w jaki sposób chce, aby jej um, identyfikacja wizualna wyglądała. I to są akurat balsamy regulujące i to są te balsamy, do których wracam najczęściej. Miałam kilka romansów z innymi markami i z innymi rodzajami balsamów w międzyczasie, ale zawsze do nich wracam i myślę, że to jest najlepsza recenzja tego produktu. Bardzo go lubię, jestem zadowolona z jego działania. Wprawdzie ja nigdy nie stosuję go jako takiego balsamu ratunkowego, nie stosuję go miejscowo na zmiany skórne. Stosuję go typowo w związku z, typowo tak jak został przeznaczony do użycia, czyli zmywam nim makijaż. Mój sposób na używanie tego produktu to e, używanie go do pierwszego mycia. Oczywiście jest to produkt olejowy i to produkt bardzo gęsty. Rozgrzewam go w dłoniach, nakładam na twarz, masuję, zmywam, rozpuszczam wszystko to, co na, się, co na tej twarzy się znajduje. Wiem, że sama Czarszka nawet mówi o tym, że używa tego balsamu do dwuetapowego mycia, nawet wówczas, kiedy nie nosi makijażu. Ja ym, nie mam tak rygorystycznego podejścia do czyszczenia twarzy. Używam tego produktu tylko i wyłącznie wtedy, kiedy rzeczywiście mam potrzebę rozpuszczenia znajdującego się na mojej twarzy makijażu, podkładu i innych produktów. Po nałożeniu tego produktu myję ręce, ponieważ mają tłusty film, czego nie lubię, a następnie namaczam albo wielorazowy wacik, albo wielorazową chusteczkę do oczyszczania twarzy i tą chusteczką zmywam tą tłustą warstwę razem z makijażem, a następnie przystępuję do mycia twarzy produktem oczyszczającym, czy to jakąś pianką, czy żelem, w zależności od tego, co akurat znajduje się w mojej toaletce, w moim buduarze, czy jakkolwiek chcecie to nazwać, co akurat mam pod ręką. I do tego drugiego oczyszczania zazwyczaj używam już szczoteczki. Aktualnie jest to szczoteczka Foreo. Nie używam, tak jak poleca Czarszka i tak jak Czarszka sama to robi, wielokrotnie mówiła o tym w swoich filmach, nie używam gąbeczki konjac. Gąbeczki, gąbeczki konjac są także w ofercie Czarszki, w ofercie jej sklepu, ale szczerze powiedziawszy, biorąc pod uwagę, jak szybko one się zużywają, jak szybko trzeba je wymieniać, no to dla mnie po prostu jest to zbyt drogi produkt i um, niekonieczny, bo ja jestem zupełnie zadowolona z tych wacików wielorazowych, bawełnianych i z tych chusteczek, z tych szmatek, które, z których korzystam. Kilka gąbeczek konjac już także zużyłam, więc to nie jest tak, że wypowiadam się tylko na podstawie ceny. Natomiast tak jak mówię, one się bardzo szybko tak naprawdę zużywają, bardzo szybko robią się bardzo um, twarde.
Chyba powinno się je wymieniać co trzy miesiące, albo nie, może nawet co miesiąc, może tutaj nawet jestem, nie, nie, nie mam pełnych informacji, może się tutaj mylę. Natomiast jeżeli co miesiąc, to tym gorzej, bo przynajmniej te gąbeczki konjac, które Czarszka oferuje do sprzedaży w swoim sklepie, kosztują chyba około sześćdziesiąt złotych, także dosyć sporo jak na produkt, który y, trzeba będzie tak szybko wymienić i zakupić nowy. Poza balsamami regulującymi y, romansowałam także z tymi dwoma pozostałymi z oferty Czarszki, ale z nimi nie polubiłam się aż tak bardzo jak z tymi regulującymi. W każdym razie do mojej cery, do cery przetłuszczającej się i do cery skłonnej do wyprysków, te sprawdzają się najlepiej i tak zresztą przewidywała sama Czarszka. Jeżeli chodzi o inne produkty, bo muszę przyznać, że bardzo kusi mnie tak naprawdę cała oferta sklepu Pauliny, co tylko wypuszcza, to bardzo chętnie bym to przytuliła, ale nie są to produkty wcale tanie. Same balsamy też najtańsze nie są, ale są bardzo wydajne. Ja zużywam je przez trzy, cztery, pięć miesięcy, w zależności od tego, jak często w danym okresie noszę make-up. W związku z tym jestem w stanie wydać te kilkadziesiąt złotych na balsam oczyszczający. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe produkty, no to tutaj nie jestem już aż tak bardzo skłonna tak sporej kwoty wydawać, a mimo wszystko zdecydowałam się na wypróbowanie kilku produktów i opowiem Wam teraz, jakie są moje doświadczenia z nimi i czy kupię je po raz kolejny. Pierwszym z produktów, na który się zdecydowałam po raz kolejny i nie ma, nie mogę go tutaj Wam pokazać, bo w całości już go nie ma ze mną, i była to sauna do twarzy. Szczerze powiedziawszy, jak już zaczęłam się nią bawić, wykonałam pierwszy raz takie saunowanie twarzy, to sama się postukałam w głowę, po co ja się w ogóle na to, na to decydowałam, bo nigdy takich saun jakoś szczególnie nie, nie lubiłam, ale spróbowałam. Sauna sama w sobie, cały skład ziół, który wykorzystujemy do wykonania takiej sauny na twarz, jest naprawdę dosyć drogi. To znaczy jest drogi w sklepie Czarszki, bo jeżeli sobie przeliczymy, ile takie zioła kosztowałyby, gdybyśmy je kupili niezależnie, to z całą pewnością nie kosztowałyby tyle. Zresztą ja się tak zorientowałam później, że kurczę, no dobra, no to to mam, czystek mam i to też mam, to w sumie prawie, że dokładnie taką samą mieszankę mogłabym przygotować sama. Więc no, jeżeli ktoś ma ochotę, no to jak najbardziej, bo uważam, że sama ta mieszanka sama w sobie, jej sposób przygotowania, sprzedaży, wszystko jest jak najbardziej w porządku. Natomiast ja uważam, że Po prostu przepłacałabym, korzystając z tego. A ponieważ też nie widziałam ani jakichś szczególnych efektów na mojej skórze w stosunku do sauny wykonanej samą ciepłą wodą, czy jakąkolwiek inną mieszanką ziół, którą akurat w domu miałam, to po prostu tę saunę odsprzedałam. Poszła w inne ręce kogoś, kto mam nadzieję, że jest bardziej zadowolony i chętniej po nią sięga. Następna rzecz, jaką zdecydowałam się kupić w sklepie Czarszki, to maseczka łagodząca. I tę maseczkę zresztą kupiłam w zestawie razem z balsamem i z sauną w momencie, kiedy miałam potrzebę zakupu kolejnego balsamu. Akurat była promocja na takie zestawy i taki zestaw sobie wówczas zamówiłam. I ta maseczka łagodząca została przeze mnie zużyta do końca i owszem, ale drugi raz jej raczej nie kupię, na pewno nie za tę cenę, za którą jest sprzedawana, bo ja jej nie zużyłam jako maseczki. Jako maseczka moim zdaniem się kompletnie, jakby jej forma po prostu mi nie odpowiada. Zresztą kiedy poczytałam sobie później opinie użytkowniczek, to zgadzały się z moimi odczuciami, że ta forma po rozmieszaniu z wodą, tak jak tutaj Czarszka poleca, jest po prostu grudkowata. Moim zdaniem jest taka grudkowata, grudkowato-wodnista, więc to się bardzo źle rozprowadza na twarzy, w ogóle się tej twarzy nie trzymało, więc do tego nie polecam. Ja natomiast zużyłam ją po prostu do mycia twarzy i mycie tam, tym produktem to jest jedno z zastosowań, o których sama Paulina zresztą pisze na stronie internetowej, ale nie jest to mycie polegające na zmywaniu brudu z makijażu, z, z twarzy, czyli na przykład nie nadaje się jako drugi etap po tym, tych balsamach, ale jako taka, taki samodzielny produkt z samego rana. Osobiście dla mnie to było wyjście, kiedy potrzebowałam takiego dodatkowego kopa, dodatkowego boostu z rana, bo moja twarz była trochę bardziej przesuszona i zanim nałożyłam sobie swoją normalną pielęgnację, to yy, przemyłam, spilingowałam delikatnie twarz tym produktem i to, to był taki produkt, który delikatnie peelingował, a jednocześnie zostawiał taką już lekko nawilżającą um, warstwę na skórze, lekko nawilżający film i to mi się wówczas, właśnie tak jak mówię, w takich okresach, kiedy potrzebowałam dodatkowego kopa do porannej rutyny, przydawało. Natomiast tak jak mówię, swoje oryginalne zastosowanie nie. Natomiast zastanawiam się, czy ja wówczas tego nie wypróbowałam, ale być może z, gdybym wymieszała to z jogurtem, to um, bardziej byłoby w stanie spełniać tę swoją oryginalną, maseczkową rolę. Następną rzeczą, i to już po jakimś czasie, bo szczerze powiedziawszy po tej saunie i po tej maseczce troszeczkę się um, rozczarowałam i przestałam um, tak emocjonalnie podchodzić do tego, co Czarszka wypuszcza na rynek, ale po jakimś czasie skusiłam się mimo wszystko ponownie na maseczkę oczyszczającą do twarzy. I maseczka ta Maseczka ta też jest odrobinę rozczarowaniem, ale korzystam z niej tak jak, yy, yy, takie jak, taka jaka była intencja, czyli korzystam z niej jako z maseczki. Niemniej nie korzystam, nie robię z niej maseczki w ten sposób, w jaki to Paulina przewidziała. Paulina zaleca dodanie odrobiny wody do tego czarnego proszku, jaki się tutaj w tym słoiczku znajduje, rozmieszanie tego, pozostawienie, aby wytrąciło pianę, taką piankowatą konsystencję nabrało i wówczas nakładanie tego na twarzy. Bardzo źle mi się z tego korzystało w ten sposób. Po pierwsze, czekałam i czekałam, a ja tej piany, tej piankowatej konsystencji nigdy no nie byłam w stanie uzyskać, nie wiedziałam, być może robiłam coś, coś źle, coś nieprawidłowo, natomiast no po prostu ja tej pianki nie byłam w stanie uzyskać. Poza tym ta konsystencja była taka niezbyt przyjemna, też dosyć wodnista. Bardzo szybko ta maseczka w połączeniu z wodą bardzo szybko zasycha, a tutaj mamy nie dopuścić do zasychania, więc bardzo dużo musiałam sobie tą twarz spryskiwać, zanim uzyskałam ten czas, kiedy ta maseczka powinna na twarzy się znajdować, żeby korzyści z jej nałożenia odnieść. Więc po prostu wymyśliłam sobie, że zamiast tej wody będę używać jogurtu naturalnego i to mi się sprawdza super. Ja jogurt naturalny zresztą robię sama przy użyciu jogurtownicy i z takim jogurtem naturalnym ta maseczka po pierwsze miesza się bardzo dobrze, po drugie rozprowadza się bardzo dobrze na twarzy. Nie jest taką cieniutką warstwą, tylko taką nie, nieco grubszą, dzięki czemu nie zasycha też aż tak szybko, więc rzadziej muszę to spryskiwać. I w taki sposób używana bardzo mi się sprawdza. Jeżeli chodzi też o tę maseczkę, w momencie kiedy używałam jej w rozmieszanej z wodą, to ona bardzo mocno wchodziła mi w pory. Ja mam tendencję do bardzo mocno rozszerzonych porów i później trudno było mi to doczyścić z tych porów i wtedy ta maseczka miała odwrotny skutek do zamierzonego, bo zamiast oczyszczać, to mi po prostu w tych porach tam osiadała. Kiedy mieszam ją z jogurtem, jest dużo lepszy efekt, też nie mam problemu ze zmywaniem jej i w taki sposób tak używaną jak najbardziej mogę Wam polecić. Tutaj widzicie, że mam jeszcze inne słoiczki, one wszystkie pochodzą tak naprawdę od tych balsamów. Tutaj już zdążyłam sobie z nich pozmywać, pozdejmować etykiety, żeby po prostu je wykorzystać do czegoś innego, ale niech to będzie takim dowodem na to, że faktycznie ja tych balsamów rzeczywiście używam. Ostatnia rzecz, na którą się zdecydowałam ze sklepu, i to jest rzecz, która nie jest kosmetykiem, jest po prostu akcesorium kosmetycznym. Jeden, jedna z chyba z ostatnich release'ów Pauliny do sklepu, release'ów ceramicznych. To akurat było we współpracy z Oh My Dear, a teraz zauważyłam, że chyba już zaczęła Czarszka współpracować z innym wytwórcą tychże produktów, ale o czym ja tutaj cały czas mówię? Mówię o szpatułce. Kiedy ją kupowałam, chciałam ją kupić razem z miseczką, żeby mieć cały zestaw do wykonywania maseczek, bo jest to szpatułka do mieszania i do nakładania maseczek.
Niestety miseczek akurat wtedy nie było, więc wzięłam tylko samą, um, samą szpatułkę i szczerze powiedziawszy żałuję, będę próbowała ją sprzedać, bo nie jestem zadowolona z tego sposobu i mieszania, i nakładania maseczek. Ja zasadniczo do nakładania maseczek używam po prostu takich starego typu um, pędzli do nakładania makijażu, do nakładania podkładu. Takie, wiecie, jak dziesięć lat temu pierwsze pędzle, jakie pojawiły się na polskim rynku do nakładania makijażu, kompletnie się do tego celu nie nadawały, ale to były wówczas jedyne. Ja kilka takich pędzli wówczas nabyłam, a teraz je po prostu zużywam do nakładania maseczek i do maseczek się, nakłada, się sprawdzają świetnie. Także polecam, jeżeli ktoś jeszcze ma w szafie i nie wie, co z nimi zrobić. Do maseczek jak najbardziej. Tą szpatułką jeszcze, o, o ile tak, po pierwsze samo nakładanie, no to wiecie, to jest płaskie, więc y, odmierzanie sobie, ile ja, tej, ile ja tego y, produktu potrzebuję y, sypkiego, wcale tym nie jest jakoś szczególnie wygodne. Dużo lepiej się to robi łyżeczką. Nakładanie innych produktów do tego, e, takich wiecie, półwodnistych i tak dalej, no to też do tego jest mi potrzebna łyżeczka. Mieszanie tym, no tak w miarę mi szło, no okej, no dobra, rozmieszałam, spoko, ale już nakładanie to na twarz, no to jeszcze jak miałam dużo produktów w misce, misce czy tam innym naczyniu, z którego korzystałam, jak miałam dużo tego produktu, no to okej, dało się to nakładać i faktycznie tutaj czarszka zwracała uwagę na to, że tutaj to jest, ta część jest pokryta szkliwem i to jest naprawdę przyjemne na twarzy, ale po pierwsze trudno było mi pokryć, używając tego takich zakamarków, jak wiecie, tutaj przy nosie na przykład, a po drugie nie byłam w stanie tym produktem wyjąć całej zawartości, czy całego produktu z miseczki i nałożyć tego na twarz, no bo po prostu zostawało tego, pomimo że tam tarłam i próbowałam. Gdybym może na czymś płaskim sobie tę maseczkę rozrobiła, co z kolei no, ciężko płynny, znaczy proszek z płynem e, rozrobić na czymś płaskim, żeby nie zmarnowało się nic, no ale wówczas mogłabym być może sobie, wiecie, na płasko w ten sposób wygrzebać, ale z miski ja nie byłam w stanie sobie, miski, no miseczki, nie byłam w stanie tego wygrzebać, zostawało zbyt dużo produktu, w mojej ocenie po prostu zbyt dużo się marnowało i tak koniec końców sięgałam po pędzelek, żeby tam sobie pędzelkiem wszystko wysmyrać, do końca nałożyć na twarz, uzyskać dobre krycie maseczki takie, jakie mnie interesowało. No i tak, no i w związku z tym, skoro i tak pomimo tego, że próbowałam tego używać, sięgałam najpierw po to, a potem i tak potrzebna mi była i łyżeczka, i pędzelek, no to po prostu nie widzę sensu, żeby to mieć, ale muszę przyznać, że samo w sobie jest naprawdę wykonane bardzo ładnie. To, to nie jest taki, wiecie, idealny produkt z fabryki, bo to, to jest ręczna robota, ale wygląda bardzo ładnie. No tylko, że skoro tego nie używam, no to po co, po co mam to trzymać? Także to tyle, jeżeli chodzi o moje doświadczenia z marką Czarszka. Tym produktem, który z całą pewnością polecam i do którego będę nadal jeszcze wracać, to są balsamy. Pozostałe produkty, no, so-so. Niekoniecznie, gdyby jakaś była hiperpromocja, no to i owszem, być może zdecydowałam się, zdecydowałabym się po raz kolejny na coś z tego, co do tej pory przetestowałam. No oczywiście poza tym, no to już przetestowałam i e, kupować drugi raz nie będę, bo nie używam. Jest jeszcze kilka innych produktów od Czarszki, nad których zakupem się zastanawiam. Jest to balsam do ust i taki balsam zimowy, nawilżający, ale one też są stosunkowo drogie, więc jeszcze gdzieś ten proces zakupowy w mojej głowie się odbywa, proces decyzyjny. Być może się zdecyduję, jeżeli tak, no to być może nagram drugą część filmu, a jeżeli nie, no to Wy też może piszcie mi chętnie w komentarzach, czy inne produkty z, mar- z marki Czarszka, inne produkty od Pauliny posiadałyście w swoich łazienkach, czy w swoich toaletkach, czy jesteście zadowolone, jak się u Was sprawdziły. No jestem ciekawa, bo mnie cały czas te artykuły kuszą. To by było na tyle. Jeszcze raz gratuluję Paulinie, chociaż nie przypuszczam, żeby kiedykolwiek ten film obejrzała. Gratuluję Paulinie sukcesów, które do tej pory odniosła. Życzę kolejnych. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że do zobaczenia.